Chrupiące i pełne smaku bagietki z prawdziwie polskim rodowodem. Zapraszam na dzisiejszą przygodę z wodą, mąką i odrobiną drożdży. Składniki, jakie potrzebujemy, widzicie w tabeli na ekranie. Do słoja wrzucamy składniki na zaczyn, które odejmujemy od całkowitej masy składników i mieszamy. Odstawiamy, aż będą gotowe, zwykle dwanaście do szesnastu godzin w temperaturze pokojowej, o ile macie w kuchni coś około dwudziestu jeden stopni. Im cieplej, tym szybciej. Technicznie poolish to zaczyn o hydracji stu procent, czyli tyle samo wody co mąki, zaszczepiony śladową ilością drożdży. Po co to robimy i co się dzieje w tym czasie? Po pierwsze, hydroliza enzymatyczna. Długi czas pozwala enzymom rozłożyć skrobię na cukry proste. To nie tylko pożywka dla drożdży, ale przede wszystkim smak i kolor skórki, którego nie uzyskasz w szybkim procesie. Po drugie, fermentacja mlekowa. Oprócz produkcji dwutlenku węgla w długim czasie powstają kwasy organiczne i estry. To one odpowiadają za głęboki orzechowy aromat i przedłużają świeżość pieczywa. Działają jak naturalny konserwant. Po trzecie, reologia ciasta. Długa hydratacja i działania proteaz rozluźnia strukturę glutenu. Dzięki temu ciasto na bagietki jest rozciągliwe, łatwo się formuje i nie kurczy. Różnica jest prosta. Duża ilość drożdży daje tylko objętość i drożdżowe wrażenie. Czas i mała ilość drożdży dają smak, chrupiącą skórkę i strukturę. Dlatego czekamy zamiast sypać pół paczki drożdży. A, no i podobno to Polacy przywlekli to do Francji, stąd nazwa. Po polsku moglibyśmy go nazwać rozczynem lub młodziwem. Oznaki gotowości to podwojenie objętości, bąble, drożdżowo-jogurtowy zapach i konsystencja i lekko zapadnięty szczyt. Jak zacznie być alkoholowy, to przesadziliście, ale w sumie kto by się przejmował szczegółami. Wciepaj wszystko do miski i staraj się trafić w okno między dwanaście a szesnaście godzin, powinno być z grubsza git. Ładujemy do michy zaczyn i resztę składników. Dla przypomnienia będzie to czterysta czterdzieści gram zaczynu, czterysta czterdzieści gram mąki, dwieście dziewięć gram wody, trzynaście przecinek dwa grama soli i trzy gramy drożdży suszonych. W zależności od zastosowanego urządzenia do mieszania ciasta, czas mieszania będzie się różnił. Ja wrzucam do miksera planetarnego z hakiem na pierwszym biegu do połączenia się składników, a później na drugim biegu do wyrobienia ciasta na elastyczną i niezbyt luźną masę. Jakieś pięć do siedmiu minut. Jeżeli interesuje Cię temperatura końcowa ciasta, to musisz trafić w jakieś dwadzieścia cztery stopnie. W moim wypadku oznacza to wodę o temperaturze około dwudziestu siedmiu stopni. Daj znać w komentarzu, czy chcesz usłyszeć więcej o temperaturze końcowej ciasta, po co to i jak to policzyć. Wymieszane ciasto odstawiamy do pierwszego rośnięcia na czas około dwóch godzin. Po godzinie rośnięcia szybkie składanie w misce. Złap kawałek ciasta, wyciągnij, złóż, obróć miskę o dziewięćdziesiąt stopni i od nowa. I tak kilka razy, aż będzie ładnie złożone i usztywnione.
Jak już miną dwie godziny i ciasto jest wyrośnięte, to wyciągam je z michy i dzielę na porcje, powiedzmy cztery tym razem. Ale jak chcesz, to możesz ogarnąć z tego bułki, czy co tam cię interesuje. Porcje wstępnie kształtuję na mini wałki i odstawiam do lekkiego odpoczynku z dziesięć minut i powinno być luks. Po tym czasie formuję bagietki jak na filmie. Nie ma tutaj większej filozofii, zwijasz wałek, nie ciśniesz na chama i układasz zwinięte w fałdach obsypanej mąką ściery. Przykrywam i odstawiam do wyrośnięcia, zwykle starczy półtorej godziny.
Piekarnik na full, góra, dół plus termoobieg, na dole żeliwna patelnia, nad nią blacha i grzejemy. Jak dobiję do maksa, to otwieram piekarnik, wrzucam bułę, lekko nacinam i do środka. Na patelnię wlewam szklankę wrzątku i zamykam piekarnik. Ustawiam na dwieście czterdzieści stopni i po pięciu minutach przełączam tylko na góra-dół bez termoobiegu. Piekę jeszcze dwadzieścia minut, ale generalnie do porządnego koloru i chrupkości. I oto są Lux Bagietunie na zaczynie Poolish. W następnym odcinku zrobimy takie same na zaczynie Pata Fermente i sprawdzimy, które są lepsze. A tak prezentują się w środku. Ja będę go teraz zjadł, a wam życzę takich samych eleganckich bagietek, elo mordy i do zobaczenia w następnym nagraniu.